Kamila Kaczanowska, po roku powrót tutaj do Poznania. Co się u Ciebie zmieniło? U Ciebie lepiej się gra w Legnicy, czy tutaj w Poznaniu było dobrze?
Przede wszystkim cieszę się, że w ogóle mogę grać i wystartować w tej lidze centralnej po zakończonej współpracy z klubem z Poznania, bo no niestety udało mi się to dopiero po połowie sezonu, w drugiej rundzie udało mi się wystartować z zespołem z Legnicy. Także to jest dla mnie najważniejsze, że mam możliwość grania i cieszę się piłką ręczną.
Macie tutaj bardzo silną, wysoką, twardą obronę. Powinno wam się trudno strzelić gola, mając taką obronę.
Mamy dużo młodych zawodniczek, bardzo niedoświadczonych tak boiskowo. One dopiero nabierają tego doświadczenia, także cieszę się, że mogę im z tym towarzyszyć i mam nadzieję, że będzie lepiej.
Dzisiaj na kole trochę łokciami pracowałaś z szczypiornistkami, byłymi koleżankami klubowymi.
To jest tak, że na boisku się nie patrzy, czy jest koleżanka obok, czy nie, po prostu gra się i robi się swoją robotę. Ja starałam się swoją pracę wykonać. No niestety dzisiaj bez punktów dla nas. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie to będzie troszeczkę inaczej wyglądać. I gratuluję dziewczynom wygranego meczu.
Jeszcze przed wami dwa mecze.
Tak.
Będziecie walczyć o kolejne punkty. Jest szansa podskoczenia w tabeli z 8 na 7.
Powiem tak, na każdy mecz będziemy się przygotowywać na 100%, bo teraz każdy punkt jest dla nas jak najbardziej istotny. Także musimy wejść w te dwa ostatnie mecze dwa banki po prostu i zgarnąć te punkty dla siebie.
I jeszcze pytanie o waszą bramkarkę. Taka niepozorna, niska. Ola dzisiaj zagrała kapitalne spotkanie.
Dokładnie, Ola jest świetną bramkarką i mimo swoich takich skromnych warunków fizycznych nieraz potrafi zatrzymać naprawdę największe bombardierki w lidze.
Kamila Kaczanowska była szczypiornistka ENEA Piłka Ręczna. Teraz Eisberg 9 Legnica.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.